Z sercem co się dzieje?
Nacisnął.
Dobrze, to się położyć i leżeć, dobra? Halo? Jest pan tutaj, kontaktuje pan, tak? Dobra, ale głową do dołu to nie bardzo. Ej, chłopaki, chodźcie tutaj. Tam flaszeczka jest <laughs> pod spodem, to nie stucz. To kurwa nie jest śmieszne. Dobra, panie, chodź. Niech się pan podniesie.
Dobrze, ale chwileczkę, nie.
Ale wiesz, nie wiem, czy jak głową do dołu tak nie wisi, to czy mu się tam coś nie popier... Styki zaraz, nie?
Boku, na boku.
Wiesz, tam stani po prostu, żeby drogę odblokować, nie?
A, o.
Dobrze wszystko? Pozycja bezpieczna, nie?
Kraj bezpieczny.
Tak na boku położymy pana, dobra? Tak se leżymy, dobra? Opalamy się. Zaraz przyjedzie wódeczka.
Jest to autem, jakbyście sobie podjechali, nie?
Mać. Co?
Kamil, Kamil, patrz. Macha. Ale nie, to on mi cały czas machał.
Ale